Witam wszystkich, którzy to oglądają. Chciałbym zrobić takie sprawozdanie z tego, co nam udało się zrobić w ostatnich 2 miesiącach odnośnie pomocy humanitarnej dla Ukrainy. Ci, którzy nas obserwują, wiedzą o tym, że byliśmy praktycznie 3 razy na Ukrainie, dostarczyliśmy tam agregaty prądotwórcze, zakupiliśmy piece grzewcze typu koza, piece, na których można też gotować. Zarówno agregaty, jak i piece były dostarczane do punktów grzewczych, które były tworzone przez lokalne społeczności chrześcijańskie w różnego rodzaju domach, piwnicach czy kościołach. W tych punktach grzewczych zostały dostarczone piece plus agregaty prądotwórcze. W sumie udało nam się wspólnie z innymi organizacjami zakupić ponad 30 piecy, z czego 20 piecy udało się uzbierać pieniądze i zakupić przez nas, na Ukrainie oczywiście. Było to zrobione. Agregaty woziliśmy z Polski. W sumie zawieźliśmy 27 agregatów na Ukrainę. I dzięki oczywiście waszej pomocy i tak jak obiecywałem, że zrobię taką relację i też dostaję filmiki, zdjęcia tam właśnie z Ukrainy, gdzie te piece, gdzie te agregaty były dostarczone. Jest to prawie 30 punktów i są to i miejscowości, i miasta. W niektórych miejscowościach takie punkty były 2, w niektórych punktach były potrzebne 2 piece, 2 agregaty, dlatego że jest tam więcej ludzi. Mam kilka filmików z takich miejsc, gdzie to funkcjonuje. Punkty grzewcze są to miejsca, do których ludzie mogą przyjść zagrzać się, w których mogą naładować telefon. Są to miejsca społeczności, gdzie głoszona jest Ewangelia, gdzie ci ludzie też są karmieni, mogą zjeść ciepły posiłek. I tak naprawdę takich punktów powinno być jeszcze więcej. Ja wiem, że rząd ukraiński robi takie punkty, ale to, co my robimy, na co my zwracamy uwagę i co chcemy robić, jako że jesteśmy chrześcijańską społecznością, Misja Hesed ma jeden cel. My chcemy głosić przede wszystkim Ewangelię, natomiast widzimy, że jest potrzeba i tą potrzebę też chcemy zaspokajać.
Woziliśmy różnego rodzaju rzeczy, pieluchy, środki czystości, narzędzia do naprawy, do tego, żeby ci ludzie mogli jakoś tam funkcjonować, jakieś tam latarki. Żywności akurat nie wozimy, dlatego że jeśli chodzi o żywność, to nie ma z tym problemu. Współpracujemy z kościołem z Czerkasów, z Wadimem Gulenko i z całą jego ekipą. Tam jest zaangażowanych ponad 30 ludzi w to. Praktycznie obejmują całą wschodnią Ukrainę. Docierają w bardzo ciężkie, trudne czasami miejsca, miejsca, gdzie są bombardowania, na przykład Bachmut, Kramatorsk, gdzie po prostu no, ciągle jest niebezpiecznie. Docierają do świeżo wyzwolonych miejscowości. No, w tej chwili może tych miejscowości tyle nie ma, ale kiedy byliśmy tam za drugim razem, byliśmy w Dudczanach. To była miejscowość wyzwolona 5 dni po tym, jak Rosjanie się wycofali, mogliśmy być w tej miejscowości i tam rozdawać, zawieźć pomoc humanitarną w postaci właśnie takich paczek żywnościowych. W tej paczce, ta paczka waży około 10 kg. W tej paczce też jest Ewangelia Jana, są jakieś tam kolorowanki dla dzieci, są rzeczy, które też w jakiś tam sposób głoszą Ewangelię, bo o to nam chodzi, żeby Ewangelia była głoszona. W każdym z takich punktów, zanim zostanie rozdana pomoc, jest głoszona w bardzo prosty, krótki sposób Ewangelia. Mówimy o tym, że Bóg jest dobry, że Bóg się troszczy, że Bóg nie zapomniał o tych ludziach. Często w tych miejscach ludzie przychodzą też po pomoc taką duchową, po rozmowę, żeby, nie wiem, zjeść, nakarmić się, ale też i porozmawiać, czasami się wyżalić. Byliśmy świadkami różnego rodzaju właśnie rozmów, gdzie po prostu ludzie mieli żal do Boga, że Bóg ich opuścił, że Bóg na to wszystko pozwala. I może nie ja, ale ludzie, którzy byli z nami, ludzie, którzy mówią w języku rosyjskim czy ukraińskim, mogli tłumaczyć tym ludziom, że to nie jest prawda, że Bóg o nich nie zapomniał, że właśnie my jesteśmy tymi ludźmi, którzy zostali posłani przez Boga właśnie, żeby też im tą pomoc okazać.
Добрый день. Приветствуем вас в селе Баловном, Николаевская область. Я представляю собой церковь Благодать Божья, город Николаев. Вот получили спонсорскую помощь от нашего объединения.
Naoglądaliśmy się tam mnóstwo różnych rzeczy, całe wioski zniszczone, zwłaszcza tam, gdzie była linia frontu, gdzie było masę bombardowań.
Буржуйка и генератор. Будем сегодня запускать
Słyszeliśmy przeróżne historie o tym, co tych ludzi spotkało, więc
генератор. Будем пробовать запускать.
Будем делать центр обогрева материальной помощи в селе.
Jest to tragedia. Jest to tragedia, ale w tej tragedii można też mówić o Bogu. I to, co widzieliśmy, to właśnie to, że ludzie słuchają,
Будем надеяться, что будем продолжать сотрудничество с нашими спонсорами
ludzie się też nawracają, przychodzą do Boga.
из объединения Церковь Божья Украины.
I widzimy to, że po prostu to ma sens.
Сегодня видео будем снимать.
Z tą pomocą docierają przede wszystkim nasi partnerzy właśnie tam na Ukrainie z kościoła z Czerkasów i nie tylko z kościoła z Czerkasów, dlatego że kościołów tam jest współpracujących właśnie z Wadimem jest dosyć sporo.
Город Торец, Донецкая область, 15.12, 22 год. Вот уже первые пришли наши.
I tak naprawdę 2-3 razy czasami w tygodniu jadą do jakiejś miejscowości z pomocą humanitarną.
Добавили мы столы.
I to jest niesamowita praca, którą robią.
Все, буржуечка у нас уже топится, уже здесь тепло.
My szykujemy się z następnym transportem i dopóki będziemy mieli taką możliwość i będziemy mieć środki, to będziemy dalej tam jeździć, dlatego że ta pomoc jest potrzebna.
Все хорошо.
Potrzebnych jest bardzo dużo rzeczy. Udało się przy pomocy takiej amerykańskiej organizacji zorganizować ciepłą odzież, tak naprawdę odzież termoaktywną, która jest też rozdawana tym ludziom. Ci ludzie nie mają gdzie prać, nie mają, wiecie, więc najłatwiej wyprać taką termoaktywną odzież, bo to po prostu szybko schnie i można to ponownie ubrać. Więc z tego, co kojarzę, to już parę tysięcy sztuk kompletów, to jest koszula plus bluza plus kalesony rozdawane, zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, jak i też i dziecięce są rzeczy rozdawane, więc dużo, dużo tej pomocy tam idzie, ale to wszystko jest jeszcze mało, dlatego że coraz to dalej docierają z tą pomocą i ta pomoc jest potrzebna. W tej chwili to już tam naprawdę ponad 30 osób jest w to zaangażowanych. I no ja wymienię tylko, nie wiem, kilkanaście takich z większych może miejscowości, do których oni docierają, w niektórych ja też byłem osobiście, to jest Bachmut, Trock, Konstantynówka, Kramatorsk i tak naprawdę większość tych wiosek w okolicy, po drodze, tam też jest rozdawana właśnie pomoc humanitarna, przede wszystkim żywność. To był obwód doniecki, w obwodzie zaporowskim, Zaporoże, Olechów i także pobliskie wioski. No nie wszędzie można tam dotrzeć, nie wszędzie niestety można dojechać, nie wszędzie jest bezpiecznie.
W obwodzie dniepropietrowskim, Krzywy Róg, obwodzie charkowskim, wsie, tych wsi to naprawdę myśmy też tam byli, to jest Gruszowka, trudne te nazwy do ten Złota Biała, Grychówka, Dudczany, Charków, obwód charkowski, wsie wokół tego, to tam nie wiem, ponad 30-40 takich wiosek, które zostały odwiedzone. Mikołajów i wsie wokół Mikołajewa, w Nowej Odessie, to jest taka miejscowość, wioska, do której jest taki, też tam byliśmy, mogliśmy tam dostarczyć. To jest tak naprawdę taka sala modlitwy czy kościół, w którym przebywają też sieroty i mnóstwo takich chłopaków, młodych chłopaków, którzy gdzieś tam po prostu uciekli i oni tam znaleźli schronienie, tam zostały dostarczony generator plus dwa piece, właśnie takie kozy, dlatego że tam jest kilka tych zabudowań i w dwóch jest zrobione właśnie taki punkt, gdzie można grzać. Słuchajcie, dostarczane jest dla tych ludzi też drzewo, pelet, taki brykiet. Tego ponad 12 ton zostało kupionych, nie wiem, kilka ton drzewa. To wszystko to są finanse, na to wszystko trzeba pieniędzy. Więc jeśli to porusza twoje serce, jeśli chcesz pomóc, chcesz wesprzeć to, co robimy wraz z Wadimem, z jego kościołem.
Спасибо большое за помощь. Купили дрова, и теперь этой зимой нам будет тепло. Очень большая благодарность от всей нашей семьи.
Jeśli chodzi o Wadima, jego kościół, to generalnie oni sami są uciekinierami z Doniecka i z Ługańska, z tamtych regionów.
Спасибо!
Uciekli już w 2014 roku i ci ludzie postanowili po prostu pomóc tym uchodźcom. W Czerkasach i w różnych tam okolicach koło Czerkas jest mnóstwo wewnętrznych uchodźców, którym oni też pomagają. W samych Czerkasach jest mnóstwo uchodźców, tam rozdawane są z większości właśnie z dziećmi, matek z dziećmi, i starców, tam rozdawane są właśnie u nich w kościele rzeczy dla dzieci, przede wszystkim ubranka, pampersy, podpaski, środki higieniczne, jedzenie, koce, różnego rodzaju właśnie rzeczy, które udaje się tam, tak naprawdę taki punkt, z którego po prostu wyjeżdżają samochody w różnym kierunku do różnych właśnie wiosek.
Добрый день. Итак, мы установили печку. Вот здесь брикеты лежат. И сейчас мы ее уже затопили. Она у нас уже горит.
W obwodzie kijowskim, tam gdy tylko zostały wyzwolone te tereny, to właśnie w tamtych regionach, do różnych miejscowości, rozbitych domów też płynęła pomoc.
Горит печка, брикеты горят. Тепло дает хорошо. В комнате очень тепло. И теперь мы можем свободно проводить богослужение здесь, не боясь, что люди будут мерзнуть.
Tam pamiętam do jednej miejscowości był dostarczony jeden z pierwszych agregatów właśnie,
И также пункт обогрева для людей, которые будут нуждаться в этом, чтобы приготовить тут можно было горячую пищу, обогреться им и попить горячего чая.
dla rodziny, która ma dziewiątkę dzieci, więc no, mnóstwo tej pomocy tam już poszło. Z tego, co już kojarzę, to około 50 tysięcy złotych, ponad 50 tysięcy złotych przekazaliśmy właśnie w formie, czy to właśnie na zakup tych piecy, czy to na paliwo, czy to w postaci tych agregatów prądotwórczych, które wieźliśmy z Polski.
Также хочу поблагодарить пастора Вадима и поблагодарить всех, кто
Następna miejscowość to Czernichów, Czerniowiec. No tych miejscowości, wsi trudno mi wymienić, bo ja dużo ich nie pamiętam, ale naprawdę było tego sporo. I ci ludzie przede wszystkim są wdzięczni. Ci ludzie są wdzięczni wam, którzy łożycie na to, wam, którzy przekazywaliście swoje darowizny właśnie na rzecz naszej właśnie misji. Wszystko, co wpływało i było z dopiskiem na Ukrainę, na to specjalne konto, ale też na inne konto. My też, kiedy nie potrzebowaliśmy aż tyle, to też inwestowaliśmy, czy dawaliśmy na paliwo. Więc te wszystkie rzeczy, które udało nam się zrobić, będą w tym filmiku. Ja wiem, że ten filmik jest krótki, nie wszystko się tu da zmontować. Ja też powiem szczerze, nie bardzo chcę robić zdjęcia tym ludziom. Nie chcę ich stawiać w takiej sytuacji, w której po prostu oni mogliby się czuć jakoś zażenowani, że ktoś tam przywiózł im paczkę i robi im zdjęcie. Czasami ja, wiecie, czasami muszę, nie? Dlatego, że właśnie po to, żeby wam też pokazać, że te środki, które przekazaliście nam, że one po prostu nie zniknęły, tylko że naprawdę ta pomoc została dostarczona.
Дорогие друзья, вот хочу в Краматорске братья нам предложили получить печь и тонну брикетов для обогрева, пункта обогрева, чтобы люди могли приходить и согреться.
Więc tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście jest potrzebne więcej, my będziemy jeździć. Pamiętajcie, że każdy taki wyjazd to jest ostatni wyjazd, który mieliśmy, kiedy byliśmy w Mikołajewie.
Вот мы эту печь установили в городе Bachmut, за рекой Бахмуткой мы ее перевезли сюда, и она здесь уже стоит и несет пользу.
Zresztą też pokażę wam zdjęcie, filmik z hotelu, w którym żeśmy spali. Hotel w połowie zniszczony, bez prądu, bez wody ciepłej. No, wiecie, marzliśmy troszkę, ale to wszystko jest nic w porównaniu z tym, co przeżywają ci ludzie, co ci ludzie mają. Są miejscowości, byliśmy w miejscowościach, gdzie nie mają 3-4 miesiące prądu, wody, gazu i jakoś tam muszą funkcjonować. Kto mógł, kto dał rady, oczywiście wyjechał w miejsce bezpieczniejsze, ale nie wszyscy mogli wyjechać, nie wszyscy też chcieli, ale naprawdę nie wszyscy też mogli. To są zazwyczaj ludzie pozbawieni, nie mają samochodów, nie mają środków transportu, tam nic nie funkcjonuje, nie jeździ, tam jedynie, nie wiem, wojsko i pomoc humanitarna, ewentualnie jakaś telewizja czy prasa w tamte kierunki.
Więc jeśli chodzi o żywność, to ta żywność tam jest, ona dochodzi. Rzeczywiście spotkaliśmy też organizacje ukraińskie, które też zbierają pośród Ukraińców fundusze i robią paczki, kupują różnego rodzaju lampy, agregaty, jakieś tam piece robią. To nie jest tak, że tylko Polska pomaga i Polacy, nie, Ukraińcy też wewnątrz tam, ci, którzy mają jakieś biznesy. Wiecie, została zakupiona bielizna termoaktywna w firmie, która nie wzięła, że tak powiem, nie zarabia na tym. Robi to w związku z tym, że jest to rozdawane, robi to po kosztach. To jest na zasadzie tylko takim, że po prostu, żeby pracownikom wypłacić, natomiast oni sami zrezygnowali z dochodu z szycia tej bielizny, więc naprawdę wszyscy wierzący, bo przede wszystkim wierzący, ale nie tylko, robią wszystko, co mogą i pomagają tym ludziom. Także bardzo jeszcze raz, bardzo dziękuję Wam za Waszą pomoc i jestem wdzięczny Wam i na pewno wdzięczni są też ci Ukraińcy, ci ludzie, do których to po prostu dociera i dociera i dociera do coraz większej ilości miejscowości i ludzi. Są miejscowości, gdzie po prostu, nie wiem, była wioska, było tam 2000 ludzi, w tej chwili żyje 3, 4, może 5 osób albo rodzin, zazwyczaj starców, też tam docierają z pomocą humanitarną, też pomagają im, także ci ludzie, jak tylko wiedzą, że tam ktoś w ogóle jest, mieszka, to po prostu ta pomoc też tam w takie miejsca dociera. Także jeszcze raz bardzo Wam wszystkim dziękuję za pomoc. I oczywiście, jeśli chcesz pomóc, pod filmikiem będzie numer konta, specjalne konto na rzecz Ukrainy, na pomoc Ukrainie. Także dziękuję Wam i zachęcam do tego, żebyście wspierali.